Choć rundę zasadniczą zakończyli na drugim miejscu w tabeli, to później okazali się bezkonkurencyjni dla swoich przeciwników. W fazie play-off siatkarze S K S-u Tęczy Krosno Odrzańskie szli od zwycięstwa do zwycięstwa, zostając ostatecznie mistrzami trzeciej ligi siatkówki mężczyzn. Najpierw nie dali szans zespołowi z Zielonej Góry, dwukrotnie pokonując ich w półfinałowym dwumeczu. Teraz w wielkim finale o mistrzostwo trzeciej ligi siatkarzy rozgrywanym w hali sportowo-widowiskowej w Krośnie Odrzańskim nie dali szans zespołowi U K S Żak Krzeszyce. Wygrali z rywalem trzy do zera w setach odpowiednio do dwudziestu dwóch, dziewiętnastu i dwudziestu trzech.
Bardzo trudny mecz, Krzeszyce przyjechały mocno zmotywowane do tego, żeby, żeby wygrać w tym finale. Drużyna, która powstała dwanaście lat temu, z tego co pamiętam, to dla nich to był duży sukces ten finał, także oni przyjechali bardzo mocno nastawieni na to, żeby, żeby osiągnąć największy sukces w historii swojego klubu. My jako drużyna, która powstała we wrześniu, zebraliśmy się grupą znajomych. Naprawdę mało kto wierzył w to, że, że taki sukces możemy osiągnąć, no ale się udało.
Zdobycie mistrzostwa trzeciej ligi zapewniło siatkarzom Tęczy awans do półfinału baraży, a to oznacza, że w połowie kwietnia właśnie w Krośnie Odrzańskim odbędzie się jeden z półfinałów barażowych o wejście do drugiej ligi siatkarzy, oczywiście z udziałem S K S-u Tęczy Krosno Odrzańskie.
To jest bilet do turnieju barażowego o drugą ligę. Wygrywając trzecią ligę w Lubuskim, e, mamy prawo organizowania tego turnieju tutaj u siebie w Krośnie Odrzańskim. Także już dzisiaj zapraszam wszystkich kibiców. trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego kwietnia, hala w Krośnie.
Już teraz możemy zapewnić Państwa, że to będą trzy dni siatkarskich emocji z wymagającymi przeciwnikami, z których każdy będzie chciał awansować dalej. To już czternastego, piętnastego i szesnastego kwietnia w Krośnie Odrzańskim. O szczegółach będziemy informować także w naszych mediach społecznościowych.